Cześć ludziska, siemanko, tu Maciejka, witam was w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę wam, jak zainstalować Minecraft by zyczu. By zyczu to tak, wchodzimy w naszą wyszukiwarkę internetową, zresztą link macie w opisie i wpisujemy no i jakby to niedługo będzie Counter-Strike Global Offensive. O, jesteśmy. To jest strona Minecrafta by zyczu. Klikamy download. Klikamy tutaj, pobierz Minecraft Launcher by zyczu. Tak. Tutaj czyta, tutaj macie. No, tutaj macie napisane wszystko, co jak gdzie. Tak, tutaj można też zrobić skina sobie, ale to już później. I klikamy nie na to, nie na to, nie tu, gdzie możemy to zamknąć. Tylko pobierz Minecraft by zyczu. Tak musi pisać. Pozostań na tej stronie. I tak, czekamy 5 sekund. Coś mi się nie ładuje. O, i klikamy skip ad. Klikamy zapisz, zapisz jako Minecraft by zyczu i wybieramy miejsce, w którym ma to się zapisać. O, i klikamy zapisz. Możemy już wyłączyć naszą przeglądarkę internetową i wchodzimy tam, gdzie ja to mam zapisane. A gdzie mamy to zapisane? Że ja akurat nie wiem, gdzie to mam. Ja to mam zapisane. Wziąłem, o. Ale to powinno być gdzieś tu. Sorki.
Dobra. Dziwnie to brzmi. O! Jest! Widzicie? Jest. Minecraft by Zyczu. O. No tak, ja już to mam tutaj. O, otóż tutaj, o. I teraz tak, włączamy. No, zaraz będzie 19, spoko. To nie jest mój nick. Wpisujemy tutaj twój nick. Piszemy my, A, C, I, E, I, K, A, Maciejka. Tak. Mamy na start dany na pierwszy ten. Teraz i to musimy zmienić, bo na tym nie działa, patrzcie. O! Tu wchodzimy. Wybieramy sobie na przykład, mówię, 1, 7, 4. Klikamy to i uruchom grę. No, 19 godzina już. Jak rok 2015, jutro zaczęły mi się ferie, więc teraz odcinki będą bardzo często wychodzić, więc wiecie, dla was fajnie. No w sumie dla mnie też. Czekamy, jeszcze chwila. No, 6 ukończono, Optifine'a. No. Sorry za muzyczkę w tle, to jest mój zegar, mojej siostry. Tak, teraz chcemy zmienić kraj, klikamy tutaj i wyszukujemy Polski. O, Polska. Jest Polska, klikamy gotowe, to trochę potrwa. Zawsze to trwa. I jest. Tutaj mamy opcje. Tu tryb jednoosobowy, stworzymy świat i pokażę wam, co dodaję też. Kreatywny.
No, ładuje się, mówię, zaraz niedługo będzie Counter Strike, chyba nawet w ten sam dzień nagram. Ale wrzucę inny, bo jednak wiecie, zrobienie tego to trochę trwa. Dobra, jesteśmy na pustyni, sorry za lagi, tak zawsze jest na start. I tak, tutaj sobie możemy zapisywać. Tutaj możemy zmieniać sobie kreatywny, survival, hardcore. Tutaj możemy robić pobudka dnia, dzień, pobudka nocy, że tak powiem. Zaczyna się noc, tutaj zaczyna się dzień. Normalny, trudny, pokojowy, łatwy, normalny, trudny, pokojowy. Tutaj regeneracja i jak jesteśmy zatruci, to klikamy tutaj i jesteśmy już gotowi. Tak. Ja sobie wezmę dzień. Tak. Weźmy sobie jakąś rzecz. Tak. Hopsa. Klikamy na to, klikamy tu i już tej rzeczy nie mamy. To jest taki śmiech. Tutaj za to. O, tutaj mamy, że tak powiem, jakby to powiedzieć. Tylko jest spis jak rzeczy wszystkich. Możemy to brać sobie, to zostajemy w ekwipunku po 60. I tak. Klawiszem CIRT, C, T, R, L jest Optifine. To jest klawisz C, T, R, L. Nie wiem, jak to się czyta. CIRT chyba. No, WSA się chodzi, wiecie, to już standard. Co jeszcze dodaję? Chyba wszystko. Tak. No, tak, wszystko. No, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, czekajcie. Komentujcie, subskrybujcie, piszcie, co chcecie w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, no i cześć. Pa!